Siema, <clears throat> siema. Dzisiaj y, oczywiście <clears throat> znowu gramy z Stomilem Olsztyn. I tutaj z tego, y, co widzimy, trochę zagrałem sobie, pozwoliłem sobie na kilka gierek. No i tak sobie tutaj kilka rundek zagrałem. Y, jestem siódmy w tabeli, znaczy jestem siódmy tak jak, no w tabeli. <clears throat> No i yy, mam plan zdobyć pierwsze miejsce, żeby kolejny pucharek mieć. A więc trochę pomiję sobie, zagram meczy, a zaraz się widzimy. Jeszcze trochę tutaj akcji łatwych bardzo, takie też się spotykają. Tutaj jest dosyć ciekawa akcja. Możemy poruszyć się tutaj, żeby później podejść do tego i to było nawet fajne rozwinięcie akcji lub po prostu iść do góry i podać, strzelić. Więc tak zrobimy. Widać, może być jakiś teren. Podchodzimy zbyt do góry, bo mogą jacyś piłkarze wyjść tak jakby. No. Kolejny strzał. Akcja była bardzo łatwa. No już chciałem <laughs> to tak jakby, żeby pokazać, jaki jest wynik dwa zero, a jednak będzie trzy zero i koniec tutaj naszego spotkania. Z tego, co możecie tutaj zauważyć, to przegrałem raz i sześć razy zremisowałem, dwa razy wygrałem, bo pomijałem mecz. Przyznam się, żeby po prostu to szybciej zrobić. No widzimy, tutaj nie ma na razie co do zmieniania. Możemy zagrać kolejny mecz. Ech, strzeli nam gola. Ech. Kolejny mecz przegrany. Tutaj, jak widzimy, <clears throat> nie będzie za łatwo, bo teraz gramy z Lechem, ale wiadomo, wszystkie tutaj kluby są dobre. Jak widzimy, rzut wolny. Rozpoczynam go krótkimi podaniami. Już myślałem, że odbierzemy piłkę. Trochę się zastanowiłem. Źle to zrobiłem trochę, ale tak z drugiej strony i tak był gol. Za długo przeszłem. Mogłem trochę pomyśleć. Ale dobra, jest gol, więc git. Kocham takie akcje po prostu. One są tak łatwe.
Gdy grałem z Wartą Poznań, nie dawali mi żadnych akcji. A tutaj z Lechem dwa zero wygrałem. Gdzie jest w ogóle Lech? Tam. Ciekawe, czy się Wrocław przyjdzie tutaj. Tutaj to chyba Wisła Puławy przyszli, przyszły. A nie, Radomiak pewnie. No, Radomiak. Bo go tutaj nie było. Mm, szkoda, że Radomiak tak, tak słabo mu poszło. Ale dobra. Niech będzie. Żal mi ich trochę. Ech. Gramy dalej. Zobaczmy tylko. Tutaj jest taki ślizg. Tutaj taki, więc można grać dalej. Jesteśmy teraz trochę wyżej w tabelce. Ale jeszcze jedno. Wiem, widać tutaj widzimy, scout jest bardzo słaby. Yy, nie każdy ma buksy. Nie każdy sobie może pozwolić kupić. Więc yy, trzeba sobie po prostu taki klub zmienić, żeby na innego no, skauta wyszło. Na przykład na Legię później zmienię. Zobaczy się wszystko w swoim czasie. Także po prostu trzeba już zmienić klub i myślę, że dadzą nam bardzo dobre. Tutaj prowadzimy sobie ładnie. Uwaga, yy, uwaga, karny. Jak go dobrze wykonać? Oczywiście spróbuję na tą stronę i trzeba to w taki sposób jakoś wycelować. I tak jakby się celowało w słupek trochę o taki sposób. Żeby było okno. Jak to tak trzeba nawet szybko zrobić, żeby wyżej trochę, ale nie za szybko, żeby nie przestrzelił. Okno jest bardzo ciężko zrobić, ale tak tylko najłat-, najlepiej strzelić karnego. O, ho, ho. I Walasek. Walasek tutaj nam skąd, y, dostał kontuzję. No niestety, pięć tygodni, pięć tygodni bez Walaska. Zobaczmy. Rainer. Kwaśniewskiego nie sprzedam. Rainera za trzynaście miliony. No czemu nie? Mógł. No jeszcze się zastanowimy. Na pewno go trzeba sprzedać, bo patrzcie, jaka duża kwota. <clears throat> Także sobie go sprzedajemy. To jest zbyt kusząca oferta, ma dobry potencjał, polecam go kupić, jak na przykład się ma jakieś dobre pieniądze. No, także hmm.
Można sobie kupić Tonaliego. Ma nawet spoko potencjał. Jak widać, może mieć minus siedemdziesiąt dziewięć. Więc do osiem, więc do osiemdziesięciu na pewno dobije. Dwa levele może wzrosnąć. Więc yy, polecam go też kupić. Jak się mają takie pieniądze albo ofertę po prostu. No i teraz jesteśmy jeszcze lepsi, tak. To jeszcze sobie sprawdzę. No mamy siedemdziesiąt jeden. Więc jest po prostu super. No i gramy z potężnym Stal Mielec. No jak widzimy, <clears throat> już tutaj wygrana w kieszeni. Oho. No, na ostatnio, na ostatnie minuty tutaj niestety Ochio dostał y, kontuzji. Co ja zamienię. No i no, takie życie. Nic nie poradzisz. Już drugi dostał kontuzji niestety. No ale nie poddajemy się. Teraz Wisła Płock, ona jest bardzo dobra. Więc zobaczymy co po pierwszej połowie. Remisujemy po pierwszej połowie. Niestety jednej akcji nie wykorzystałem. Przegrałem z Wisłą Płock. To jest najlepszy klub. Lepszy niż Legia, bo ma trzy i pół gwiazdki. Ciekawe, ciekawe. Teraz gramy z Zagłębiem Lublin i zobaczymy co po pierwszej połowie. Tylko pierwsze spróbuję tą akcję. No, też może być bramkarz broni. O, oczywiście polecam Stomil Olsztyn. E, tylko no, ja mam trochę łatwiej, bo dali mi takie fajne ofer-, oferty. No, że z, y, już y, jeden świat z siedemnastym rokiem, co widzieliście y, na początku. Tamten świat, on y, jest na trybie trudnym. Nie, trudnym to nie, ale półprofesjonalny. I tam każdy mecz wygrywam. Jeszcze żadnego nie przegrałem. Czy nie mam tak ciężkiego klubu, czy tak słabego klubu, tylko mam najlepszy na świecie. Więc są takie wyniki jak dziesięć zero z P S G. Coś takiego. Więc mamy kolejną akcję.
To miało być podanie góra. Kliknąłem dwa razy, a nie pykło. Dobra, nieważne. Głowy mi to nie urwie. Ejej. No do. I zaraz się widzimy. O, dobra. Jeszcze się wykażę, spróbuję wykazać. Tym. Hmm. Tamten ślizg był nieudany. No, oczywiście nie, nie piszcie w komentarzach i tak dalej, że uważam się za specjalistę. Ja tylko po prostu doradzam. Nie jestem najlepszy. Wiem, że na świecie są lepsi. Zdaję sobie z tego sprawę. O i Puchar Krajowy. Tu zaraz się widzimy po nim. Oj, oj. No to Damrat dostał. Dostał w kość. Ech, no niestety. Takie życie. Ale co tam? Jeszcze, jeszcze, jeszcze przeżyjemy. O, o, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze jest. Tutaj widać jest jeszcze pole. Na górze ktoś może być. Nie, nie ma. To możemy tak. I teraz spróbować się przebić. Och, trochę za mocno poszłem. Teraz tutaj bym tak się fajnie wbił. No dobra. Nie ma po co. Jedna z dłuższych moich akcji. I okno idealnie. Pięknie. Pięknie. No i po pierwszej połowie widzimy, taki jest wynik. Zaraz widzimy się później. Zamieniłem pomocnika na napaść po to, aby yy, tutaj, yy, że za mocno się nikt nie zmęczył. A teraz nic nie mam. O, nie, nawet przestawię. Tu bramkarza zamienię. Co ja robię w ogóle? O, nowa oferta. Warta Poznań i Zagłębie Lublin. Hmm.
Spróbujemy. Albo dobra, jeszcze nie, bo to jest tylko pół gwiazdki. Dobra, nie może nie mieć takich dobrych potencjałów. No i to już w ogóle. To co już w ogóle stało się. Dobra, ale jeszcze to nie jest koniec świata. Jesteśmy przecież dobrzy. O. Ach, no dobra, już przesada. Czterech dostało kontuzji. No, wiem, że będziecie nie mieć apteczek, ale chyba będę musiał je użyć. Ym, będę musiał użyć apteczki, bo to już jest przesada. Bo dobra, nie, nie poddaję, nie poddaję się. Do końca gramy. Mogę w sumie warto poznać wziąć, ale tak z drugiej strony to ja mam te dwie gwiazdki. Bo po prostu ja gram już bez tego, bez czterech dobrych moich piłkarzy. Co ja teraz zrobię? Jesteśmy zgubieni. Bug gry. Tak wiem. Zaraz się widzimy po pierwszej połowie. Jesteśmy bezpieczni. O! Już myślałem, że właśnie idealnie tutaj przewinąłem. O, mogłem dalej trochę pójść, ale pierwsza połowa zero zero. Tutaj akurat tam akurat źle zagrałem. No i co ja teraz mogę zrobić? Tamtą akcję zmarnowałem. Dobra, mamy ostatnią akcję. No, myślę, że to jest ostatnia. Teraz to już żadnej w ogóle już nie będziemy najpewniej mieli. Dobra, powtórzę akcję. Ciul. Um, zrobiłem to samo. Dobra, to będzie przegrana, zmarnowałem dwie akcje. Już wolałem samobój, niż żeby tamten chłop strzelił. Przegraliśmy. Tego nie strzelał.
Ale Ochio wrócił. Tylko tyle. Dobra, gramy z Chrobrem. No i widzimy się po kilku meczach, aż wszyscy wrócą po kontuzji. Chciałbym wspomnieć, że moja akcja zostaje wykorzystana, mieli tylko jedno. Tutaj sobie macie to. Yy, I chciałbym jeszcze powiedzieć, że Stal Mielec zremisował z Legią. Tutaj macie sobie wszystkie mecze. U mnie João Veras jest najlepszym strzelcem. Ale no właśnie o tym chciałem powiedzieć. Ten Ohio. Wracaj do nas. Walasek w końcu wrócił. Uff, a Veras zdobył kolejne tutaj doświadczenie, tak jakby. A Ohio? Zobaczmy. Ohio ma gorszy potencjał. Zobaczymy, co będzie po sezonie. Ja bym chciał Pogoń Szczecin w sumie, bo tutaj mają ciekawe. Możecie sobie przewinąć, zobaczyć, który tam jest tak jakby, e, no, mm, który tak jakby jest tydzień na jakiej tabeli był. No i jestem pierwszy w tabelce. Stomil Olsztyn. Dawno tego nie widziałem, ale mamy to. Zrobiliśmy. O, Australiak sobie gra. Silvera. No, jeszcze może dużo zainwestować raz. Yy, co to jeszcze mamy? Hmm, pomocników mamy dużo do zamiany, tak samo napastników. Yy, dwóch w sumie tylko. No i, no i co, no, no. Fajnie tyle. Fajnie. Ogólnik łączny. Zaraz widzimy. Także myślę, że to na tyle. Można kończyć. To i tyle się ty, tyle właśnie zadziało. Bym zrobił tak, no to dalej jest tak, więc nic się nie zmienia. Więc na miłego dnia.
I nara. Trochę się pogorszyło. Myślę, że jest dobrze. I wszyscy, i jutro będzie kolejny odcinek, albo i dzisiaj, bo jest no, wczesna godzina, więc dzisiaj będzie odcinek, może kolejny, więc nara. A i jeszcze jedno, dokończę sobie ten sezonik i zobaczycie, jak mi poszło w pucharach. Mam takie, więc no nara. Miłego dnia.